Guys, jedziemy na zawody. Witam Was w moim kolejnym vlogu. Dzisiaj edycja zawodów w Oświęcimiu. Rano nie miałam czasu na wymyślanie śniadania, więc zrobiłam klasycznie. Wrapa z jajkiem, pomidorami i serkiem białym. Wstałam o 4:30, żeby jeszcze zdążyć na 2 godziny treningu na lodzie. Po treningu poszłam do Starbucksa, czekając na pociąg, i okazało się, że już są nowe świąteczne kubeczki. Sama wypiłam cappuccino, a od mamy dostałam jeszcze trochę matchy. Jadąc ponad godzinę uczyłam się do sprawdzianu z biologii i tutaj już widać, że mi mózg paruje. Najpierw jechaliśmy kilka godzin do Krakowa, później przesiadka i pociągiem do Oświęcimia. Po przesiadce jeszcze szybki obiad, tutaj kupiłam sobie z Salad Story sałatkę nicejską, żeby nabrać jeszcze energii przed startem. I tu taki mały fun fact, na dworcu w Oświęcimiu jest automat z kawą, gdzie można kupić zupę pieczarkową. Trochę mnie to zdziwiło. Później wsiedliśmy w autobus, żeby pojechać na lodowisko, ale okazało się, że wsiedliśmy w zły numer. Ciąg dalszy nastąpi.